Cześć, witajcie. Dzisiaj chciałem Wam pokazać nasz nowy system montażu wszystkich naszych kufrów, i twardych kufrów, i miękkich toreb, i skórzanych toreb. Szybki montaż, zamykany. Mamy w tej chwili taki montaż do wszystkich modeli motocykli. Inny jest do Indiana, inny jest do Harley'a, inny jest do BMW. I taki stelaż pomaga nam, żeby zapiąć też nasz nowy system. Wpinamy, zapinamy. W środku jest zamykany na kluczyk. I w tej chwili nie możemy odblokować tej rączki. Jeżeli teraz będziemy chcieli otworzyć to, otwieramy i wypinamy ten kufer. To samo możemy zrobić ze skórzanym kufrem. Kufer skórzany, małe, duże kufry wpinamy, zapinamy i również tu w kieszonce mamy zapinany kluczyk i możemy otworzyć. Torby miękkie zazwyczaj mamy tutaj na bagażniku. Te bagażniki są również w naszej ofercie. Zapinamy tutaj ten bagażnik za pomocą tego systemu, wsuwamy i również zapinany jest od środka, zamykany jest od środka na kluczyk, także tej torby nikt nam nie jest w stanie zabrać. Szybko ściągamy to. Teoretycznie również i praktycznie możemy zapiąć ją na boku. Mamy tę torbę na bocznik. Jeżeli chcecie więcej wiedzieć na temat naszych nowych systemów montażu, na temat nowych produktów i toreb, które mamy, subskrybujcie nasz kanał. I pamiętajcie, że wcześniej czy później każdego z Was puścimy z torbami.